Witam w odcinku 159. Odcinek króciutki, tylko i wyłącznie podziękowanie dla Simona, który podpowiedział nam, że nadal coś w filmikach piszczy. Sprawdziliśmy, faktycznie piszczało, przyznaję się do błędu. Okazało się, że rozwiązanie, które ostatnio znalazłem, okazało się błędne, ponieważ jednak nie konwerter z RCA na HDMI wprowadzał te piski. Być może je zwiększał, ale nie był on winowajcą. Jaki więc był powód? No więc sprawa była prosta. Miałem ustawione dwa mikrofony w systemie. Jeden z kamery mojego Logitecha C920 Pro i drugi mikrofon, do którego w tej chwili mówię. Robiło się po prostu sprzężenie i pojawiał się pisk. Rozwiązanie banalnie proste. Wyłączyłem po prostu na stałe w Windowsie mikrofon w kamerze nad biurkiem. Pozostawiłem jedynie mikrofon, do którego teraz mówię. Jak widać, mamy w tej chwili obraz poprzez Grabber 1 USB z Atari Jaguara. Mamy obraz z kamery nad biurkiem, a dźwięk z mikrofonu, do którego w tej chwili mówię, leci sobie przez kolejny graber USB i wszystko łączy się w OBS-ie. Także rozwiązanie było banalne, trzeba było tylko wpaść na to. Jeżeli komuś z Was się to przyda, to będziemy się cieszyć. Być może Wy też mieliście takie problemy z dźwiękiem. Ja nawet nie zauważyłem, jak wrzucałem poprzedni filmik o Jaguarze. Także Simon, raz jeszcze dziękujemy i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Miejmy nadzieję, że już z lepszym dźwiękiem.